I jest takie, którego nie rozumiecie i blokuje wam myślenie, to je zróbcie. Zróbcie najpierw, jeżeli ktoś już zrobi wszystko i zostanie...
Jesteśmy z telewizji szkolnej. Chciałyśmy się spytać, z jakiej klasy jesteście i jakie są wasze wrażenia po teście?
Jesteśmy z klasy 6B i no, po teście jest całkiem nieźle.
Jest łatwiejszy niż się spodziewaliśmy.
Był bardzo łatwy, myślałam, że będzie trudny, ale jakoś zdałam.
Zadanie z matematyki było o wiele łatwiejsze, niż się spodziewałam.
Myślicie, że na ile punktów napisaliście?
Tak,
40, 40!
Ja 42!
Jak będzie 25, to będzie dobrze.
Do jakiego gimnazjum się wybieracie?
Ja możliwe, że do gimnazjum Zamojskiego.
Ja być może na klimatyczną, no albo na Niemena.
Bym chciała do Niemena.
Najbardziej chciałabym pójść do gimnazjum imienia Stefana Batorego. Aha, dziękuję.
Cześć, jakie emocje są po sprawdzianie?
No, sprawdzian był bardzo trudny. Najtrudniejsza była matematyka, ale jestem szczęśliwy, że go napisałem.
Z której jesteście klasy?
Najlepszej.
Dobrze, jakie są wrażenia po egzaminie?
No, nie poszedł mi za dobrze.
Wszystko dobrze.
Nie poszedł.
Jakie zadania były najtrudniejsze?
Najtrudniejsze było zadanie z sadzonkami.
A moim zdaniem najtrudniejsza była praca pisemna.
Nikt nie mógł go rozwiązać i każdemu wychodzą dziwne wyniki.
I na ile punktów liczycie?
Liczę na 35. Na dobrą ilość.
Na 40! A ja liczę na to, że będę miała więcej punktów niż na próbnym.
I co, bo myślicie, że sprawdzian był o wiele łatwiejszy, tak?
Nie.
Tak, uważam, że był łatwiejszy od
To nieprawda!
Do jakich gimnazjum chcecie się dostać?
Ale tak w ogóle to były większe nerwy,
Klimatyczna, Batory. Batory, Prus, Bajkowa.
Dzień dobry, jestem z telewizji szkolnej. Mogłaby pani zadać kilka pytań?
Tak.
Jak pani przeżywała egzamin swojej córki?
Bardzo się denerwowałam, ale miałam nadzieję, że Oli wszystko pójdzie dobrze.
Ma pani starszą córkę, syna?
Mam starszego syna, który 2 lata temu zdawał egzamin.
Jak pani przeżywa bardziej egzamin córki czy syna?
No syna, ale nie dlatego, że jest słabszy, tylko dlatego, że był pierwszy, więc teraz już mniej się denerwowałam.
Jak pani myśli, dobrze poszedł sprawdzian pani córki?
Mam nadzieję, że tak. Była dobrze przygotowana i jest mądra <laughs> dziewczynka, więc myślę, że dobrze poszło.
Dziękuję. Do widzenia. A myślicie, że na ile punktów napisaliście?
O, ja z 37 tak ustawiam, a kolega?
30, 35, coś takiego.
A które zadania były najtrudniejsze?
Chyba z sadzonkami.
A jak myślisz, na ile punktów napisałeś?
Nie wiem, ostatni próbny sprawdzian napisałam na 35, więc myślę, że to ten wynik. Może.
A uważasz, że które zadania były najtrudniejsze?
Uważam, że najtrudniejsze była matematyka. Trzeba było obliczać dni i szyfry.
A jak planujesz świętować po południu?
Planuję zamówić pizzę do domu.
Dziękuję bardzo. No dobrze, a co planujecie po południu świętować?
Świętować?
Ja chyba <laughs> melanż, no.
Melanż!
I do jakich gimnazjum chcecie się dostać?
<laughs> Prywatnych.
Igor, tutaj kolega idzie do Batorego, ja nie mam pojęcia.
Dobrze. <laughs> Dziękuję bardzo.